Witajcie kochane, przychodzę dzisiaj do Was z takim <laughs> ciekawym filmikiem, długo oczekiwanym przez niektórych z Was, bo pisałyście. A mianowicie jak odświeżam sobie usta. To znaczy to jest takie delikatne odświeżenie, powiększenie, ponieważ i tak mam już duże, nie chcę za bardzo ich jeszcze uwypuklać, więc tak no można powiedzieć, że to jest stricte odświeżenie. Najpierw sobie odkażę, bo już tutaj krem trzymałam znieczulający z lidokainą. No, ponad pół godziny, bo bardzo nie lubię sobie tego robić. Ue. Usta mega zdrętwiałe. Uh. Bardzo dobrze, że takie zdrętwiałe, ale mimo wszystko zawsze jest to te, które zresztą miały wykonywany już ten zabieg powiększenia. To dobrze wiedzą, że to nie jest przyjemne, pomimo znieczulenia mocnego w kremie i że jak się długo trzyma, to nie jest takie przyjemne. Także <laughs> nie lubię tego zabiegu. Robię sobie bardzo rzadko, poprzednim razem, no to już będzie ponad dwa lata. Także, no ale teraz tam też kilka dziewczyn pisało, że chciałoby zobaczyć, więc już mówię, dobra, znowu muszę się troszkę dla Was pomęczyć. <laughs> I teraz tak. No, mogłabym oczywiście na kimś tu, nawet na jakiejś klientce swojej, czy na kimś tutaj zademonstrować, ale ja lubię być wiarygodna i jak widzicie na mnie, co ja robię i moje odczucia, myślę, że to bardziej jest wiarygodne i też bardziej do Was trafia, przemawia. Ojej, tutaj mam tak, mam. Dzisiaj robię sobie preparatem Style Age Lips Plus. To jest specjalnie właśnie z Style Age wypuściło taką linię do ust. No i to jest właśnie ten preparacik, którym sobie dzisiaj robię. Tutaj jest oczywiście jeden mililitr, ale ja nie, ja mam dosłownie tutaj mniej jak połówkę, dlatego że mówię, to jest tylko delikatne u mnie odświeżenie. One są, widzicie, i tak te usta duże, nie chcę, żeby były jakieś groteskowo duże, śmieszne. Tylko po prostu Wam pokażę, jak można delikatnie sobie najwyżej napiąć, jeżeli mamy taką skórę wiotką, czy też z tymi poprzecznymi zmarszczkami. Jak można sobie po prostu delikatnie tą skórę napiąć, żeby nie było efektu powiększenia, czy też dziobka. Dużo dziewczyn z Was się boi właśnie tego efektu dziobka. Usieciowanie tutaj jest dwadzieścia miligramów, także jest bardzo fajnie usieciowany, akurat jest plastyczny. Ja robię również zabiegi na Rewolaxie i też bardzo chwalę, bo jest bardzo, bardzo plastyczny. Wydaje mi się, że bardziej niż Style Age. Także, ale że zawsze miałam tym Style Age'em, także trzymam się tego protokołu.
Także dziewczynki kochane, <laughs> nic przyjemnego mnie nie czeka. Zaraz sobie zobaczymy, jak to się znieczuliło, jak to wygląda. Tutaj już mam założoną, żeby czasu nie marnować, świeżą igiełkę. Także nie będę już tutaj się bawiła w zakładanie, w zmienianie. Sobie troszkę puszczę. O, i teraz tak. Może najpierw, żeby było przyjemnie, <laughs> chociaż to i tak nie będzie przyjemnie. Ech, nie lubię tego. Zacznę z, od górnej części, żeby troszkę znieczulić górę. O. Nie wiem, czy to było widoczne za bardzo, czy nie. Dzięki Bogu. Dzięki Bogu też nie było jakoś bolesne, czyli znieczulenie jednak podziałało dobrze. Albo dzisiaj mam lepszy dzień, chociaż wątpię, bo przed okresem to też nie jest wcale fajny temat. Właśnie, jeżeli macie wybór, to lepiej nie, nie róbcie sobie tych zabiegów przed okresem czy w trakcie miesiączki, bo wtedy jest, no często jest, są bardziej bolesne. To dużo moich klientek i ja zaobserwowałam nawet po sobie. I teraz symetrycznie, tak jak tu, tak teraz tu podaję w tą stronę, żeby właśnie było symetrycznie, żebym te wszystkie punkty od razu miała na bieżąco. No przynajmniej ja tak robię. Jest naprawdę dużo technik. Oczywiście lewa strona, pomimo że się wydaje łatwa, ale dzisiaj też przepraszam, że żuję gumę <laughs> po raz pierwszy na filmiku, ale to dlatego, że jak po prostu coś mnie boli i coś, to sobie zaciskam mm, zęby na tej gumie i jest mi wtedy lżej wytrzymać. Nie wiem zaraz, jak tutaj Wam pokazać, tak żebyście w miarę widziały. O, ale pewnie zasłaniam. A, pewnie na pewno zasłaniam, więc chyba nie ma innego sposobu. Mhm. Ta strona jest bardziej jakaś dzisiaj, chociaż nie, to lewa, to zawsze jest, wszystkie klientki mówią.
Wszystkie dziewczyny mówią, że lewa strona zawsze, pomimo że znieczulenie leży tak samo przecież i, i tak samo folia wszędzie, to jednak lewa strona jest bardziej tkliwa. No i faktycznie tak jest. Tutaj jest jeszcze w tym żelu jest zawarta lidokaina, bo to jest Lips Plus, czyli jest troszeczkę znieczulenia, więc troszkę tutaj ja odczekam i to znieczulenie jeszcze dodatkowo im podziała, bo nie powiem, tu z tej lewej strony <laughs> trochę łezki się zakręciły. No nic, ale nieważne. Nie takie bóle się znosiło i się jeszcze będzie znosić, więc alleluja i do przodu. Robimy teraz dolną. Dolna to jest kilka wkłuć, bo, bo dolna jest zawsze i tak większa i bardziej napięta. A teraz z racji, że ja sobie robię to sama, to jest mi ciężko sobie robić takie te różne wachlarzyki, więc ja sobie robię punktowo, tak jak jest po prostu dla mnie, dla ręki to wygodniej. Nie robię tego tak, jak y, powinnam robić. Jak często robię klientkom, że robię takie wachlarzyki rozkładane, no bo mogę sobie operować i z jednej strony łóżka, i z drugiej strony łóżka, i pod takim, pod takim kątem. Tutaj to już no niestety jest mi naprawdę trudno, ale robię pomalutku i myślę, no do tej pory efekty były fajne, także same ocenicie zresztą. Myślę, że tak nadal będzie. O, o, preparat się kończy. Może za mało go trochę przystarczyłam. Dobra, teraz tak, no teraz najgorszy moment na serduszka tak zwane, czyli tutaj te najwyższe punkty w górnej części ust, najmniej miłe, najbardziej ukrwione, chociaż dużo Pani mówi, że dolna ich też boli do, dosyć, dosyć. Dolna warga, nawet bardziej niż góra. No ja akurat nie lubię tutaj tej góry tych serduszek, tym bardziej, że jest mi teraz ciężko się on tutaj tak jakby... Mm, troszkę to boli. Przepraszam, że może nie widzicie.
Za dokładnie. Od razu na bieżąco je tak na płasko po prostu sobie uklepuję. O. Także naprawdę to jest delikatnie, widzicie? Nawet to jest niewielka różnica, że te serduszko prawe oto delikatnie jest wyżej niż to lewe, więc mówię, to jest naprawdę u mnie bardzo delikatne odświeżenie, bo te usta są i tak duże, aczkolwiek takie przypominające raz na jakiś czas, żeby tą skórę napiąć, nie przeszkadza. O, i teraz sobie tutaj z tej strony ładnie jeszcze trochę. O, strona lewa. Nie dość, że ręką gorzej tutaj z tą stronę lewą operować, to jeszcze i lewe przeważnie właśnie są bardziej bolesne. Nie wiem, czy tam to będzie cokolwiek widać, no trudno. O. Teraz z kolei mam wrażenie, że te lewe, <laughs> te lewe serduszko jest trochę większe. O. Więc będę musiała jeszcze niestety wrócić na prawe i trochę dostrzyknąć. Z tym, że też jest taka zasada, że opuchlizna nie wychodzi, wychodzi bardzo szybko właśnie, później jak schodzi, czasami wydaje się, że jest równo, ale jeżeli tak szybko od razu jest różnica, także to nie jest wina opuchlizny, tylko wina preparatu, że tutaj jest więcej. O. Ładnie. Jestem tutaj naprawdę zadowolona. Tylko jeszcze muszę troszeczkę, troszeczkę w tą prawą stronę jeszcze dołożyć. Myślę, że to trochę jest też u Was widoczne.
To nie jest przyjemny zabieg, bardzo nieprzyjemny wręcz bym powiedziała, ale efekty cieszą przez wiele miesięcy. To jest najważniejsze, że efekty cieszą przez wiele miesięcy. Teraz wydaje mi się, że serduszka już są równe. Troszkę opuchnięte, troszkę jeszcze się ułoży. Wiadomo, jemy, mówimy, cokolwiek poruszamy ustami. Ten kwas też pracuje, on się układa, więc myślę, że będzie dobrze. Zresztą no, już mam trochę doświadczenia w tej kwestii, więc wiem, że będzie dobrze. Przy takiej ilości, widzicie, to była nawet niecała połóweczka, a już jest takie odświeżenie ust. No wiadomo, trochę delikatna opuchlizna, ale naprawdę delikatna. Przeciwwskazaniem teraz jest na przykład solarium, ponieważ promienie U V B są dłuższe niż ten na słoneczku, który mamy U V A i szybciej jakby wysuszą ten kwas. Dlatego tutaj chodzi o to, żeby albo zasłaniać, dziewczyny to mi sprzedały taki patent, żeby zakrywać sobie folią aluminiową, taką zwykłą kuchenną, bo ona nie przypuszcza fali, jeżeli już ktoś bardzo, bardzo musi. No i oczywiście wysoki filtr kłaść przed opalaniem w solarium. Słońce tak nie ma znaczenia. Opryszczka po powiększaniu ust też się nie pojawia, także myślę, że cóż, tutaj dużo nie musimy tych preparatów, te objętościowo dużo tego kwasu dokładać, wystarczy raz na jakiś czas niewielka ilość, jeżeli chcemy zachować takie ustka takie bardzo naturalne, ale napięte. Też wiadomo, że z wiekiem czerwień wargowa zanika i to jest y, naukowo udowodnione i u każdego, i u swoich mam, babć możecie zauważyć, że kiedyś takie usta były, miały ładniejsze, później nie dość, że są takie cieniutkie do środka zawinięte, to jeszcze są i takie y, pomarszczone. Także niewielka ilość kwasu, a naprawdę są fajne efekty. Dlatego ja Was zachęcam do takich zabiegów i to, do czego mam przekonanie, to na swoim kanale będę Wam o tym mówiła, że to warto robić i że polecam. Natomiast to, do czego nie mam przekonania, nawet nie będę się podejmowała, żeby pokazywać takie zabiegi. Mogę tylko wspomnieć, że tam nie jestem zadowolona z jakiegoś efektu.
To, to, co wypróbuję, to mogę z czystym sumieniem polecać. Natomiast to, co, że tam ktoś coś powiedział komuś, to nie. Tego teraz jest za dużo też i w internecie, przeróżnych reklam, naciągaczy. Ja się w takie rzeczy nie bawię. Zresztą sami widzicie, to, to jest najbardziej wiarygodne, że ja robię te zabiegi na sobie. Siebie bym nie skrzywdziła, nie chciałabym na sobie używać byle jakich preparatów. I mam nadzieję, że wiele z Was wyciągnie jakieś właśnie dla siebie wskazówki, z jakim preparatem chciało sobie zrobić. Myślę, że to naprawdę jest dla niektórych bardzo, bardzo pomocny kanał. Zresztą się cieszę za Wasze wszystkie komentarze, naprawdę bardzo się cieszę, doceniam. Na które jeszcze nie odpisałam, to na pewno odpiszę jak najszybciej. Piszcie, dziewczyny, dokładnie wszystko, co chcecie, właśnie o preparaty, gdzie zdobyć, jak zdobyć, czy zamówić, czy co. W każdej chwili służę pomocą. Także dziękuję, że jesteście ze mną, że oglądacie, że jest nas coraz więcej i że jesteście moją inspiracją. I piszcie też właśnie koniecznie, co byście chciały jeszcze zobaczyć. Nadchodzi pora jesieni, więc na pewno będą kwasy, na pewno mezoterapia mikroigłowa, igłowa, na pewno będą lasery. Mam nadzieję, że zostanę zakwalifikowana też do takiego zabiegu. No na razie nie będę Wam zdradzać, ale to jest... <laughs> No zobaczymy, czy będę zakwalifikowana i wtedy się okaże. Także kochane, do następnego filmiku. Ja tak, Wy tak, trzymajcie się zdrowo.